Obchody Święta Wojska Polskiego rozpoczną się o godzinie dwunastej uroczystą mszą świętą w kościele garnizonowym. Następnie odbędzie się złożenie meldunku na placu przed kościołem. O godzinie czternastej na placu Korackiego nastąpi otwarcie pikniku militarnego, podczas którego na Radomian czekać będzie wiele atrakcji, między innymi wystawa statyczna sprzętu wojskowego, quiz wiedzy o Wojsku Polskim czy pokaz musztry paradnej.
Będziemy mieli okazję zapoznać się z funkcjonowaniem wszystkich służb, które tu w Radomiu są, funkcjonują, stacjonują. Najciekawsza rzecz z tego pikniku będzie na pewno promocja w naszym mieście czołgu, który nie tak dawno wszedł na wyposażenie polskiego wojska. Będzie tutaj można obejrzeć, może i wsiąść do środka, szczególnie to będzie atrakcyjne dla młodszej części widowni, koreańskiej produkcji czołg K dwa Black Panther.
Podczas pikniku nie zabraknie również stoisk rekrutacyjnych, gdzie będzie można dowiedzieć się więcej na temat służby.
Będzie można również <clears throat> złożyć taką wstępną deklarację w służby, w różnych rodzajach służby, bo to nie tylko służba w wojsku jako żołnierz zawodowy, ale także i dobrowolna służba zasadnicza, a także terytorialna służba wojskowa w ramach Wojsk Obrony Terytorialnej.
Na wydarzeniu będą także obecni żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej.
Szósta Mazowiecka Brygada Obrony Terytorialnej również na tym pikniku będzie prezentowała sprzęt i wyposażenie, które posiadamy na co dzień. Będą żołnierze, tak jak tutaj z tyłu za nami, ubrani full combat, z którymi będzie można porozmawiać na temat obrony terytorialnej, na temat pełnienia terytorialnej służby wojskowej.
Piknik militarny zakończy koncert zespołu Lustro, który rozpocznie się o godzinie osiemnastej dwadzieścia.